Poznaj bionagrzewnicę Airrex. Nowoczesne źródło ciepła, które łączy ekologię, oszczędność i niezawodność. Airrex ogrzeje Twoją przestrzeń szybko i równomiernie, bez konieczności montażu skomplikowanej instalacji. Mobilna konstrukcja sprawia, że możesz łatwo przestawić nagrzewnicę tam, gdzie najbardziej potrzebujesz ciepła. Specjalny system spalania zapewnia czyste ciepło bez zapachu dymu i spalin, bez dodatkowych przewodów czy kominów. Prosta obsługa sprawia, że uruchomisz ją jednym przyciskiem. Wszystko masz pod kontrolą dzięki czytelnemu panelowi i aplikacji mobilnej. Urządzenie działa na ekologiczne biopaliwa, a dzięki niskiemu zużyciu oszczędzasz na kosztach ogrzewania nawet w dużych halach czy warsztatach. Sprawdź pełną ofertę i zamów swoją nagrzewnicę na stronie sklep myślnik permetal kropka p l.